Zorganizowaliśmy niesamowite spotkanie, gdzie przyjechało siedem tysięcy osób z internetu, także stereotyp, że z internetu ludzie są źli, to jest naprawdę stereotyp tylko i wyłącznie, który obaliliśmy. Spotkaliśmy się, była niesamowita impreza, kanał mój prywatny też się niesamowicie rozwinął, wiele rzeczy się działo niesamowitych w tym roku. No i też w zasadzie jestem już też wreszcie pełnoletni. W każdym razie y, jakoś też chciałem tą y, dobroć też oddać innym, ponieważ spotkało mnie wiele pozytywnych spraw, rzeczy i, i, i niesamowitych właśnie sytuacji, tak też właśnie chcieliśmy to jakoś oddać. Wraz z moją ekipą Resistera, którą też właśnie stworzyliśmy, by, by, by właśnie fanom lepiej się oddawać, że tak powiem. No i wymyśliliśmy, że chcemy właśnie pomóc jakiemuś szczytnemu celowi, właśnie wybraliśmy, wybraliśmy dzieciaki w potrzebie, dokładnie właśnie w tym szpitalu rehabilitacyjnym. No i pewnego dnia właśnie wymyśliłem sobie, że akcja polegałaby na tym, że wszystkie złożone zamówienia trzydziestego pierwszego grudnia, a raczej ich wartość zostanie właśnie przeznaczona na dzieciaki. No i stąd też właśnie ta kwota. To, że uzbieraliśmy sto dwanaście tysięcy złotych na dzieciaki w ciągu doby, przerosło najśmieszne oczekiwania. Ja prywatnie myślałem o piętnastu tysiącach, co było kurczę super, nie? A się okazało, że sto dwanaście tysięcy.